Ale bardzo ciepło i z ogromnym sentymentem wspominają 97 rok, chociaż to był dla nich rok bardzo ciężki i bardzo smutny. Ponad 700 uczniów przyjęliśmy w Budapeszcie i nad Balatonem gościli ponad 3 tygodnie. Ta akcja nie miała takiego jednorazowego charakteru, bo od tego czasu rozpoczęła się bardzo głęboka i na wielu obszarach, płaszczyznach współpraca. Ta współpraca tyczyła przedszkoli, szkół podstawowych, a później gimnazjum. Gimnazja mówiły często tak: my częściej jeździmy do Budapesztu niż do Warszawy. Uczniowie znają lepiej Budapeszt niż Warszawę. I myślę, że z tego możemy być dumni, bo to pokazywało, jaki jest obszar naszej współpracy. Z ogromną przyjemnością, tak jak pan przewodniczący tu wspomniał, w październiku z paniami, które prowadzą przedszkola, byłam w Budapeszcie. Odwiedzałyśmy Budapeszt w czerwcu z młodzieżą studencką, a jeszcze kilka lat temu młodzież z Szkoły Mistrzostwa Sportowego za Twoim przyzwoleniem i dzięki Twojej inicjatywie też była w Budapeszcie, korzystając ze środków unijnych. Także to są wspomnienia ostatnich miesięcy, a one pokazują, że było ich dziesiątki. Przez ten długi okres czasu, aż wstyd liczyć, jaki to okres, bo więcej niż ćwierć wieku. Serdecznie, serdecznie dziękujemy.
Proszę bardzo, jeśli możemy Cię zaprosić.
Proszę bardzo.
Jeszcze Ciebie.
Dziękuję. Fantastycznie.
Ja, ale to będzie ciężko uwierzyć.
No, ja już tylko.
Może tak.
Jego uwolnimy od tego.
Dobrze. Serdecznie, serdecznie.
Cześć, dziękuję.
Cześć.
Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję. O, dziękuję bardzo.
Do wspólnego zdjęcia.
Chodź, Karolu. To może
Proszę. Proszę bardzo, teraz. Toniemy w kwiatach.
taki letni okres.
To jeszcze się podparł medalem.
Niech sprzyja.
No, pokaż ten medal.
Czy bym coś chciał coś powiedzieć?
Może słowo, dwa słowa, Karolu.
Poczekaj, poczekaj, weź to odwrotnie.
Coś powiesz.
No.
Pokażesz, jak pięknie mówisz po polsku. Pięknie, pięknie.
Jó. Hogy eldobjam.
Myślę, że tak, że powinien coś pan Karol
Dobrze.
Tak, dwa słowa.
powiedzieć. Zdecydowanie. Widzisz, a ja się zasłoniłem. Dobra.